Taka <clears throat> uwaga dla artystów. Jeżeli używacie tuszy, ja tu właśnie używałem, no to po prostu rosa go po prostu cała rozmazała.
Lubię moje życie i jestem szczęśliwy.
Rosa go cała rozmazała. Mam wyrobione przez moją córkę elementy. Muszę je tu poumieszczać.
Zmieniłem swój świat w jednym życiu.
Serduszko może.
Dusze, które nie płoną, gdy ogień jest rozpalony.
O, to takie, nie wiem co to jest.
Jestem blisko prawdy, prawie czuję jej smak.
Rakieta.
Więc mów dalej i znajdź swoje miejsce.
Rakieta. No i jakiś taki planeta.
Nie podoba ci się, jak ciągle próbowałem. Myślę, że skończyłem, ale po prostu jestem sobą. Więc śpiewaj song, nie będę zbyt długo. Będziemy śpiewać piosenki, zrobię to, kiedy mnie przy sobie wiarę, jako że odczuwam stan łaski. Mam tylko nadzieję, że nie jest za późno, by być tym, który wygra wyścig. Nie podoba ci się, jak ciągle próbowałem. Myślę, że skończyłem, ale po prostu jestem sobą. Stwarzam do skutku. To jest dla mnie fantastyczne. To jest dla mnie fantastyczne. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Zmieniłem swój świat w jednym życiu. Znam dusze, które nie płoną, gdy ogień jest rozpalony. Jestem blisko prawdy, prawie czuję jej smak. Więc mów dalej i znajdź swoje miejsce. Nie podoba ci się, jak ciągle próbowałem. Myślę, że skończyłem, ale po prostu jestem sobą. Stwarzam do skutku. Więc śpiewaj song, czekam na twój śpiew, kochanie. Nie będę zbyt długo czekać. Będziemy śpiewać piosenki. Zrobię to, kiedy mnie nie będzie. Więc śpiewaj song, kiedy zanucisz słowiku, kochany. Nie będę zbyt długo czekać. Będziemy śpiewać piosenki. Zrobię to, kiedy mnie nie będzie. Zrobię to, kiedy mnie nie będzie. Kiedy mnie nie będzie. Lubię moją dziewczynę i moją rodzinę. Lubię moje życie i jestem szczęśliwy. Myję włosy, bo jestem szczęśliwy. To jest dla mnie fantastyczne. Tak, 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 tak.